Wewnątrz pustego sklepu Karol próbuje spożywać wszelkie leki i napoje energetyczne, jakie może znaleźć, aby nie zasnąć, podczas gdy niebezpieczne siły walą w drzwi, próbując ją dosięgnąć. Ten bałagan zaczął się kilka dni temu. W drodze powrotnej na Ziemię prom kosmiczny nagle eksplodował, a jego kawałki rozsypały się po wielu stanach U S A. Wkrótce wszystkie media informują, że jest to oznaka inwazji kosmitów. Większość ludzi jest przerażona i waha się przed dotykaniem szczątków, ale wciąż jest wielu oportunistów, którzy sprzedają to, co mogą uratować w serwisie eBay. Tucker, szef Centrum Kontroli Chorób, przybywa na jedno z miejsc katastrofy w celu inspekcji i dowiaduje się, że kawałek szczątków jest pokryty tajemniczym organizmem, który jest w stanie wytrzymać ogromne poziomy promieniowania. Organizm może również rozmnażać się w szybkim tempie, co sugeruje, że pochodzi z innej planety. Wychodząc, Tucker przypadkowo dotyka małego kawałka gruzu i doznaje skaleczenia palca, ale nie myśli o tym zbyt wiele i wychodzi. Później tego wieczoru Tucker wraca do domu, gdzie jego pies warczy na niego, a następnie ignoruje go bez powodu. Kiedy kładzie się spać, ciało Tuckera zaczyna się obficie pocić i doświadcza intensywnej kondensacji komórkowej na twarzy, jakby coś go opanowało. Tymczasem była żona Tuckera, Carol, słyszy, jak jej syn Oliver krzyczy z powodu koszmaru. Natychmiast pędzi do jego pokoju, aby go obudzić i pozostaje z nim, aby pocieszyć go przez resztę nocy. Następnego ranka Carol otrzymuje telefon od Tuckera z prośbą o spotkanie z synem, co nie jest dla niego normalne. Carol odmawia i rozłącza się. Następnie Carol odwozi Olivera do szkoły i udaje się do swojego biura, gdzie pracuje jako psychiatra. Po drodze spotyka swojego najlepszego przyjaciela Bena, który oferuje jej podwiezienie. Ben jest lekarzem i dzieli się z Carol faktem, że rząd ukrywa przed nimi coś poważnego, ponieważ wszyscy badacze na miejscu katastrofy zrezygnowali. Carol nie jest w nastroju do polityki i zamiast tego narzeka na Tuckera, komentując, że ostatnio zachowuje się bardzo dziwnie i nagle chce zobaczyć ich syna po czterech latach nieobecności. Gdy tylko dociera do swojego biura, Carol widzi swoją pierwszą pacjentkę Wendy, która mówi, że jej mąż zachowuje się ostatnio bardzo dziwnie. Kilka dni temu przyszedł do ich domu, a pies, który zwykle jest dobrym zwierzakiem, zaczął warczeć na niego bez powodu, a jej mąż po prostu zabił biedne stworzenie, nie okazując żadnych emocji. Carol natychmiast zdaje sobie sprawę, że coś jest nie tak, ale na razie przepisuje Wendy nowe lekarstwo. Wieczorem Carol i jej sąsiadka zabierają swoje dzieci na psikusy. Kiedy zbliżają się do pewnego domu, rodzinny pies zaczyna szczekać jak szalony, a właściciel przysięga, że jest dobrym zwierzakiem przez resztę czasu.
Grupa próbuje odejść, ale nagle pies rzuca się na jednego z chłopców i powala go na ziemię. Chłopiec nie wydaje się jednak tym przejmować, w rzeczywistości ściska pysk psa gołymi rękami, dopóki właściciel nie przyjdzie zabrać psa. Okazuje się, że chłopiec jest ranny, ale nadal zachowuje kamienną twarz. Następnie grupa udaje się do domu Carol i podczas gdy chłopcy dzielą się słodyczami, sąsiadka mówi, że jej syn zachowywał się bardzo dziwnie przez ostatnie kilka dni, prawie tak, jakby stracił emocje. Nagle Oliver zaczyna krzyczeć z innego pokoju, a kiedy Carol pędzi do niego, znajduje dziwny kawałek ciała wychodzący z jego dłoni. Następnego ranka Carol widzi przerażoną kobietę biegnącą ulicami, ale ignoruje ją. Zabiera dziwne ciało do Bena, który dzieli się nim ze swoim przyjacielem naukowcem Stevenem. Ten obiecuje się temu przyjrzeć, ale testy trochę potrwają. W międzyczasie tajemniczy wirus zaczął rozprzestrzeniać się po kraju, powodując codziennie wiele zgonów, ale nikt nie zna przyczyny. Wkrótce w stolicy odbywa się nadzwyczajne spotkanie, na którym Tucker wyjaśnia, że nowy wirus rozprzestrzenia się w bezprecedensowym tempie, więc jeśli nic z tym nie zrobią, kraj popadnie w recesję. Kiedy niektórzy badacze pytają o możliwe rozwiązanie, Tucker mówi, że jedynym sposobem na powstrzymanie rozprzestrzeniania się wirusa jest przeprowadzenie programu szczepień. Tymczasem wielu zarażonych kelnerów wymiotuje prosto do herbaty, którą zamierzają podać gościom. Po wyjściu ze szpitala Carol zauważa na ulicy bezdomnego, który ma atak, ale w przeciwieństwie do przerażonej kobiety, otrzymuje pomoc. Kiedy dociera do swojego biura, Carol jest zszokowana, gdy znajduje tam męża Wendy, który odmawia wyjścia, dopóki nie zobaczy swojej żony. Nigdy też nie okazuje żadnych emocji, gdy mówi. Carol dzwoni do Wendy, by ją ostrzec i ratuje ją przed wejściem do budynku, więc Wendy bierze taksówkę, by zostać z siostrą. Później tej nocy Carol niechętnie decyduje się pozwolić Oliverowi spędzać czas z Tuckerem, ponieważ ma do tego prawo jako ojciec. W drodze do domu Tuckera na środku drogi nagle pojawia się przerażona kobieta, na szczęście Carol w porę hamuje. Kobieta rozpaczliwie prosi o pomoc, upierając się, że wkrótce wydarzy się coś strasznego, ale zanim zdąży dodać więcej szczegółów, nagle przejeżdża ją samochód. Carol zauważa, że kierowca nadal zachowuje kamienną twarz podczas tak strasznego wypadku, a kiedy policjanci przybywają na miejsce zdarzenia, natychmiast chce zeznawać przeciwko niemu. Jednak główny policjant po prostu mówi jej, żeby poszła do domu, ponieważ mają to pod kontrolą, co Carol uważa za dziwne. Chwilę później Carol podrzuca Olivera do domu Tuckera, zauważając, że jej były nie wykazuje zbyt wielu emocji na twarzy.
Później spotyka się z Benem, aby wziąć udział w bardzo eleganckim przyjęciu, gdzie odbywają bardzo filozoficzną rozmowę z dyplomatą Belis, jego żoną Ludmil i doktorem Jorishem. Po przyjęciu Ben zabiera Karol do domu i próbuje ją pocałować, ale Karol szybko przerywa pocałunek, ponieważ nie chce zrujnować ich przyjaźni. Po wejściu do domu Karol wysyła Oliverowi wiadomość i nagle słyszy kogoś przy drzwiach. Otwiera je tylko trochę i znajduje mężczyznę zadającego pytania dla Departamentu Spisu Ludności, co nie ma sensu o tej porze. Karol próbuje zamknąć mu drzwi przed nosem, ale mężczyzna wkłada rękę do środka, co wywołuje walkę między nimi. W końcu Karol wygrywa i zamyka drzwi, powodując, że mężczyzna odchodzi. W międzyczasie Oliver bawi się ze swoim przyjacielem Jinem, który mówi, że jego ojciec zachowuje się dziwnie, a Oliver myśli to samo o sobie. Po powrocie do domu Oliver znajduje Tuckera przygotowującego dla niego specjalnego drinka. Następnego ranka Karol zauważa, że wiele osób na ulicach ma puste spojrzenia na twarzach, prawie tak, jakby odebrano im duszę. Kiedy dociera do swojego biura, jest zszokowana, gdy dowiaduje się, że wszyscy jej klienci odwołali swoje spotkania na ten dzień. Karol próbuje dodzwonić się do Wendy, ale jej mąż odbiera, mówiąc, że wszystko jest w porządku. To sprawia, że Karol myśli o wszystkich rzeczach, które widziała i zdaje sobie sprawę, że wirus kontroluje ludzi. Kiedy zaczyna szukać informacji na ten temat, nagle zostaje zaskoczona przez swoją sekretarkę, która oferuje herbatę. Zanim zdąży ją wypić, Karol otrzymuje telefon od Bena, który informuje ją, że wyniki testu dziwnego plastra na skórze są gotowe. Karol natychmiast udaje się do laboratorium, gdzie Steven wyjaśnia, że próbka skóry składa się z kilku zarodników molekularnych, które przejmują ludzki mózg podczas snu i zmieniają kod genetyczny, czyniąc osobę niestabilną. Oznacza to, że aby zapobiec śmiertelnej infekcji, nie wolno im spać, dopóki nie znajdą lekarstwa. W tym momencie Ludmil dzwoni do Bena, aby powiedzieć mu, że Jorisz zachowuje się dziwnie. To sprawia, że trio natychmiast pędzi do jego domu, a Karol zauważa długie kolejki na ulicach, gdzie ludzie czekają, aby zaszczepić się przeciwko nowemu wirusowi. Kiedy docierają do Jorisza, znajdują go w łóżku, a jego ciało przechodzi groteskową transformację. Karol próbuje zrobić mu zdjęcie, ale nagle potworny mężczyzna budzi się i atakuje ją. Ben szybko odpycha Jorisza, powodując, że ten odciąga swoje ciało, po czym wymiotuje dziwnym płynem i umiera. Karol martwi się, że jej syn może być narażony na kontakt z tym bałaganem i pędzi do domu Tuckera, aby odebrać Olivera. Kiedy przybywa na miejsce, znajduje Tuckera na spotkaniu ze swoimi współpracownikami i natychmiast pyta o swojego syna. Tucker mówi, że Oliver bawi się u Gina, ale Karol mu nie wierzy i zaczyna szukać Olivera po domu. W tym momencie mężczyźni ze spotkania otaczają Karol, która przestraszona próbuje uciekać, ale Tucker szybko powala ją na ziemię i zaraża swoją śliną. Na szczęście Karol udaje się go odepchnąć i uciec tylnymi drzwiami. Próbuje poprosić sąsiadów o pomoc, ale oni również są zarażeni.
Następnie dociera do swojego samochodu, ale okazuje się, że droga jest zablokowana z każdej strony i kończy się wypadkiem. Kiedy wysiada z samochodu, jest ścigana przez grupę zarażonych ludzi, więc dociera do głównej alei i próbuje poprosić o pomoc. Wszyscy ją ignorują, więc postanawia wejść na stację metra. Karol wsiada do pociągu i znajduje go pełnego pasażerów z tymi samymi niejasnymi wyrazami twarzy. W tym momencie dzwoni jej telefon i widzi wiadomość od Olivera, który prosi ją o uratowanie go, ponieważ Tucker gdzieś go ukrył. To stawia Karol na skraju załamania, a jeden z pasażerów ujawnia, że nie jest zarażony, wszyscy tam zachowują się bez emocji, aby zarażeni ludzie ich ignorowali i radzi jej, aby zrobiła to samo. Nagle grupa zarażonych wchodzi do wagonu, więc Karol i inni zdrowi pasażerowie biegną na koniec pociągu i zamykają drzwi. Zarażeni naciskają przycisk awaryjny, aby zatrzymać pociąg, a następnie wyważają drzwi i zaczynają zarażać pasażerów. Karol otwiera tylne drzwi i wyskakuje z wagonu, uciekając tunelem, aż dociera do szatni na stacji. Tam znajduje broń strażnika, a kiedy ten podchodzi do niej, jest zbyt przestraszona i strzela do niego przez przypadek. Przerażona Karol upuszcza broń i przechodzi przez stację, zachowując kamienną twarz, by udawać zarażoną. Kiedy wraca na ulicę, obserwuje policjantów łapiących niezainfekowanych obywateli, aby zmusić ich do przyjęcia szczepionki, która w rzeczywistości jest sztuczką Tuckera, aby przekazać wirusa wszystkim. W tym momencie niezainfekowany policjant zauważa pod na twarzy Karol i każe jej szybko odejść, ponieważ pod ją zdradzi. Karol zaczyna odchodzić i wpada na swojego sąsiada, który proponuje jej zastrzyk. Na szczęście zachowanie Karol przekonuje ją, że już dostała szczepionkę. Następnie Karol udaje się do domu Tuckera, ale zastaje go pustego. Przed ponownym wyjściem zostawia wiadomość dla Olivera i znajduje grupę ludzi obserwujących, jak para kończy sprawy dla siebie. Karol stara się nie reagować i idzie dalej, aż dociera do posiadłości Bellis, gdzie Ben i Steven nadal przeprowadzają testy. Po krótkiej dyskusji Ben postanawia pomóc Karol znaleźć syna, podczas gdy Steven i jego asystent przygotowują się do podróży do Fortu Detrick w Maryland, aby znaleźć lekarstwo na wirusa. Postanawiają również nie zasypiać, obawiając się, że mogliby zostać zarażeni, gdyby zasnęli. W tym momencie Bellis wraca, a Ludmil wita go uściskiem, ale Bellis jest zarażony i martwi się o potencjalnych intruzów, więc pozwala grupie strażników wejść do środka. Na szczęście Karol i pozostali widzą to na kamerach bezpieczeństwa i uciekają tylnymi drzwiami. Gdy docierają na ulicę, zauważają Wendy zabieraną siłą przez zainfekowanych policjantów. Próbuje z nimi walczyć, krzycząc, że spała, ale nic jej nie jest, ale policjanci i tak ją nokautują. Po rozdzieleniu się grupy, Karol i Ben rozmawiają o słowach Wendy i dedukują, że Wendy w jakiś sposób rozwinęła odporność na wirusa.
Następnie duet znajduje martwego policjanta na ziemi, więc kradną jego samochód i udają się do biura Carol, gdzie zaczynają przeszukiwać profil medyczny Wendy. Ben dowiaduje się, że Wendy cierpiała na chorobę mózgu zwaną zapaleniem mózgu i dlatego jest odporna. Wirus atakuje tylko zdrowe mózgi, aby mógł się pożywić i pomnożyć swoją liczbę. Ben dzwoni do Stevena w laboratorium, aby przekazać mu te nowe informacje, podczas gdy Carol otrzymuje kolejny S M S od Olivera, w którym wspomina, że jest przetrzymywany w domu swojej babci w Baltimore. Przerażona Carol wyznaje Benowi, że została już zarażona wirusem, ale Ben obiecuje, że wszystko będzie dobrze. Następnie Ben jedzie jak maniak do miasta, przejeżdżając przez zablokowane drogi, aż nie ma wyboru i musi puścić Carol, aby policja mogła go ścigać. Carol kontynuuje pieszo, a kiedy zatrzymuje ją policjant, z kamienną twarzą przedstawia swoją legitymację i pozwala jej odejść. W końcu Carol dociera na stację i wsiada do pociągu do Baltimore, gdzie ukrywa się w łazience. Brak snu zaczyna odbijać się na niej i zaczyna mieć wizje, takie jak widzenie drugiego ja w lustrze, które chce ją zaatakować. Budzi się w samą porę i po zmyciu kawałka tego dziwnego ciała otwiera drzwi, by znaleźć Gina, który wyjaśnia, że stracił rodzinę, a teraz jest częścią jej. Wciąż prosi ją o to, żeby poszła spać, a Carol udaje, że to zrobi, ale na osobności. Gdy pociąg dociera do Baltimore, Jean sprawdza ją ponownie i zauważa, że usuwa więcej kawałków ciała z jej ciała, więc pozostaje podejrzliwy. Tucker przyjeżdża eskortować Carol i Gina do swojej matki, wierząc w bezuczuciowe zachowanie Carol. Olivera nie ma w pobliżu, ale Carol nadal zachowuje kamienną twarz przy rodzinie, a kiedy dostaje telefon od Bena, mówi kodem, udając, że to jej sekretarka. Kiedy Tucker w końcu wychodzi do pracy, Carol korzysta z okazji, aby przeszukać dom i w końcu znajduje Olivera w pokoju. Na początku oboje się wahają, ale kiedy Carol wypowiada kilka emocjonalnych słów, aby potwierdzić, że nic jej nie jest, ponownie się przytulają. Oliver wspomina, że spał codziennie, ale nadal się nie zmienił, a Carol zdaje sobie sprawę, że leki na jego zaburzenia snu uodporniły go. Nagle Jean przyłapuje ich na gorącym uczynku, ale Carol z łatwością go odpycha i wybiega z synem. Gdy wychodzą, Tucker widzi ich przez okno i natychmiast rusza za nimi, rozpoczynając pościg przez ulicę. Oliver znajduje wybite okno w opuszczonym magazynie i chowają się tam, ale Tucker również wchodzi do środka. Podczas gdy on monologuje jak zły łotr, Carol próbuje zakraść się do drzwi, ale Tucker łapie ją od tyłu i próbuje ją udusić. Oliver wkracza do akcji i uderza ojca metalowym narzędziem, więc Tucker chwyta go zamiast niej. To daje Carol szansę, by uderzyć go w głowę i znokautować, pozwalając im uciec. Następnie Carol i Oliver ukrywają się w pustym domu towarowym. Carol przeszukuje dział z lekami i znajduje zastrzyk, który pokazuje Oliverowi, wyjaśniając, że chce, aby wstrzyknął jej serce, jeśli kiedykolwiek zaśnie.
Następnie idą szukać jedzenia, a Karol otrzymuje telefon od Bena, który dowiaduje się o ich lokalizacji i obiecuje, że wkrótce ich odbierze. Podczas gdy jego matka jest zajęta rozmową telefoniczną, Oliver powoli zbliża się do drzwi z rozbryzganą krwią w pobliżu, ale na szczęście Karol zatrzymuje go, zanim zdąży je otworzyć. Zamiast tego sama wchodzi do środka i znajduje wielu ludzi na ziemi przechodzących transformację. W grupie znajduje się policjant, więc Karol bardzo ostrożnie zbliża się, by zabrać mu broń, po czym wybiega na zewnątrz i zamyka drzwi, mówiąc Oliverowi, by trzymał się od nich z daleka. Godziny zaczynają mijać, gdy czekają na Bena, a podczas gdy Oliver śpi, Karol desperacko szuka czegokolwiek, czego mogłaby użyć, aby nie zasnąć, wracając do początku historii. Niestety to nie wystarcza i Karol i tak zasypia. W końcu zainfekowani ludzie w pokoju budzą się i zaczynają uderzać w drzwi, próbując się wydostać. Hałas budzi Olivera, który odkrywa, że jego matka zasnęła, więc natychmiast wstrzykuje jej strzykawkę, która budzi ją i anuluje transformację w samą porę. Następnie Karol zmywa dziwne ciało z twarzy i wychodzi z łazienki, aby odkryć, że Ben w końcu przybył. Pędzi, by go przytulić, tylko po to, by zdać sobie sprawę, że on też został zainfekowany. Karol cofa się, gdy Ben zaprasza Karol do przyłączenia się do nowego społeczeństwa, w którym nie będzie przestępstw, nienawiści ani dyskryminacji. Przerażona Karol wymierza w niego broń, ale Ben nadal otwiera drzwi i wypuszcza wszystkich zarażonych ludzi, po czym wspomina, że nienawidzą odporności, wskazując na Olivera. Grupa próbuje schwytać dziecko, więc Karol zaczyna szybko strzelać, zabijając ich jeden po drugim. Nie może jednak zmusić się do zabicia Bena, więc po prostu strzela mu w nogę i ucieka z Oliverem. Na zewnątrz biorą samochód Bena, aby uciec. Podczas gdy Karol jeździ jak szalona, dostaje telefon od Stevena, który podaje jej adres, pod którym będzie czekał na nich helikopter. Kiedy dociera do głównej ulicy, zostaje otoczona przez samochody i rozbija się, tracąc przytomność. Wielu zainfekowanych ludzi otacza samochód, a Oliver zamyka drzwi, po czym potrząsa Karol, aż się obudzi. Mężczyźnie udaje się wybić szybę, ale zanim zdąży ich zainfekować, Karol przyspiesza i odpycha ludzi, by uciec. Wciąż jest kilku wariatów wiszących na dachu samochodu, więc Karol jeździ jak maniak i celowo uderza w rzeczy, aby spadli. W jej samochód uderzają także policyjne radiowozy, które doprowadzają do stłuczki, w wyniku której kilku ostatnich napastników uderza w witrynę sklepową. Na szczęście samochód jest w porządku, a Karol kontynuuje jazdę, uzyskując wskazówki od Stevena przez telefon.
Dotknięty mężczyzna rzuca bombę Mołotowa w jej samochód, ale Karol nadal jedzie z płonącym pojazdem, nie zatrzymując się, dopóki nie dotrą na parking właściwego budynku. Samochód rozbija się o filar, więc Karol i Oliver wychodzą i biegną do windy, gdzie prawie dosięgają ich wrogowie. Uderzają ich i odpychają, pozwalając na zamknięcie drzwi. Duet w końcu dociera na dach, gdzie Steven i jego koledzy z wojska ratują ich helikopterem. Jakiś czas później naukowcy spoza U S A w końcu stworzyli szczepionkę, dzięki której obcy wirus został wyeliminowany z całego świata, dzięki czemu życie znów stało się normalne. Jako główny naukowiec stojący za szczepionką, Steven wyjaśnia prasie, że zaszczepieni ludzie nie będą mieli żadnych wspomnień z wcześniejszych wydarzeń. W międzyczasie Carol adoptowała Gina i jest teraz w związku z Benem. Podczas gdy chłopcy wychodzą do szkoły, Ben czyta gazetę i komentuje brutalne zbrodnie popełniane przez ludzi, co sprawia, że Carol zastanawia się nad ofertą pokoju złożoną przez kosmitę. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.